Jezioro nadziei dla Kingi to nazwa spontanicznej akcji społecznej, której celem jest pomoc małej olsztyniance Kindze Rydz.
Kinga ma rdzeniowy zanik mięśni SMA. Jest to choroba genetyczna, która dopada 1 na 50 tysięcy osób tu w Polsce.
Aby pomóc choremu dziecku 4 października nad Jeziorem Długim w Olsztynie uczniowie olsztyńskich szkół i przedszkoli stworzyli niezwykły happening – żywy łańcuch nadziei. Przekazywana z rąk do rąk przytulanka Iskierka Nadziei to symbol pomocy, w którą może włączyć się każdy.
Od początku roku uruchomiłyśmy grupę na Facebooku, na której robimy licytacje i zbieramy pieniążki, ale ciągle, ciągle potrzebujemy zawrotną kwotę ponad 7 milionów.
Iskierka nadziei wciąż się tli i nie można jej gasić, mimo że czas nieubłaganie ucieka.
Lek można podać, dopóki dziecko nie osiągnie wagi do 13,5 kg, a Kinga waży już 10 kg.
Tu liczy się każdy grosz i zaangażowanie jak największego grona osób.
Zaplanowałam po rozeznaniu się z chęcią udziału w tej akcji na około 700 osób, a przyszło dzisiaj myślę, że z 2 razy więcej.
W akcję wolontariatu może włączyć się każdy. Liczą się chęci i zaangażowanie.
Uważam, że zawsze warto pomagać, ze względu na to, że każde życie się liczy.
Pomaganie też popłaca i to naprawdę to dobro, które daliśmy, do nas wraca.
Warto pomagać, ponieważ czasami możemy potrzebować tej pomocy.
Zbiórka pieniędzy na lek dla Kingi prowadzona jest na siepomaga.pl/Kinga. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Olsztynie obchodzi 70. rocznicę działalności. Kiedy powstała placówka w 1952 roku, była pierwszym ośrodkiem dla dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi w Polsce.
Dzisiaj wypełnia te potrzeby w zakresie chociażby naszego województwa właśnie wobec coraz bardziej wzrastającej liczby dzieci z niepełnosprawnościami.
Dziś w ramach placówki funkcjonuje m.in. przedszkole miejskie, dwie szkoły podstawowe i szkoła branżowa przygotowująca do zawodu i samodzielności w życiu dorosłym.
Aktualnie kształcimy w dwóch zawodach: pracownik pomocniczy obsługi hotelowej i pracownik pomocniczy gastronomii. Natomiast w swojej ofercie posiadamy również kształcenie w zawodzie kucharz, piekarz, pomocnik ślusarza, koszykarz, plecionkarz.
Pod opieką ośrodka wychowankowie mogą przebywać do 24 roku życia.
To jest miejsce, gdzie one mają spokój, gdzie one mają ciepły posiłek, gdzie ktoś je przytuli, gdzie ktoś je wysłucha.
Chociaż praca w ośrodku wymaga specjalistycznego przygotowania i niesie ze sobą niejedno wyzwanie, może być też źródłem satysfakcji.
Uczymy się takiej bezwarunkowości, bezinteresowności i radości życia od naszych wychowanków.
Marzeniem kadry pedagogicznej na najbliższe lata jest wybudowanie boiska i sali sportowej dla wychowanków oraz poszerzenie oferty dydaktycznej i terapeutycznej ośrodka.